I co tam jeszcze jest w tej książeczce? Tak, pokaż. Co tam jest w tej książeczce? Wiatraczek, tak, tu jest wiatraczek. Mhm. Tak, wiatraczek. Piękny. Piękny wiatraczek, tak. A to są żabki. Kum, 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 kum. Kum, kum, kum. No a tu jest wiatraczek, tak, oczywiście. Tak. Mhm. Co mi jeszcze pokażesz? Motylek i na kwiatuszku siedzi, tak. Mhm. Już całą przeczytaliśmy tą książkę? Tak, tu jest kwiatuszek. Krówka ślicznotka. Tu jest słoneczko, tak, słoneczko. Tu ma kwiatuszek krówka, tak. Krówka rozmawia z konikiem. Podszedł do niej konik kary, śliczna krówko, szukam pary. Tańce będą dziś na łące, konik polny daje koncert. Tak, co tutaj jest? To jest baranek. Jakiś nie koziołek, przepraszam. A tu co chcesz pokazać? Słoneczko? Tak, tu jest słoneczko, tak. Dość tej lektury. Teraz tą książeczkę. Mhm. A pokażesz mi, gdzie są dzidzie? Nie, dzidzie są na początku. W parku na ławeczce pan czyta córeczce. Bobo się przygląda rudej wiewióreczce. A tutaj koło jest lokomotywy. Tak, koło lokomotywy. Mhm. A gdzie są dzidzie? Pokaż. Tu są dzidzie. Zobacz.
Tak? Dzidzie? Ojejku. Ile jest tych dzidziów tutaj? Idziesz? Ojej, ale ta książka jest ciężka. Niewygodnie się z nią chodzi. Proszę. Dzidzie, tak jest, dzidzie. O, tak. To jest dzidzia, dokładnie tak. I tu jest dzidzia, i tu jest dzidzia, i tu jest dzidzia. A dzidzia, tak. Nie? <laughs> Tak, tyle dzidziaków. To są dzieci. I tu dzidzia, tak, i tu dzidzia. Tam jest dzidzia jakaś? Kap, kap, kap! Tam jest kap, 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 deszczyk, tak jest. A teraz co? Te lektury już są nieatrakcyjne. No dobrze. Co teraz będziemy czytać? Plac zabaw. Baloniki, rower i wózek dla lalek. No właśnie, trzeba poprawić troszkę. Huśtawka i piaskownica. Nie, nie interesuje mnie to, tak?